Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, a dziś, moi drodzy, mega krzyżówka z Drap Party i Paradiso. We wczorajszym odcinku wygraliśmy 10 zł. Zaproponowałam Wam, że to, co wydrapałam w śwince, dołożę do wkładu. I z tego, kochani, co widziałam w komentarzach, to ten pomysł Wam się spodobał. Powiedzmy, że za tą dyszkę wygraną z wczoraj wymieniłam sobie z Drap Party, a ze świnki skarbonki dokładam Paradiso i mega krzyżówkę. Jestem ciekawa, jak tam dzisiaj pójdzie. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku coś odzyskamy. A co by się długo nad tym nie zastanawiać, to od razu zaczynamy. I wiecie co? Tak jak wczoraj, zaczniemy od mega krzyżówki. Wybrałam sobie z numerkiem 14 i kochani, trzymajcie kciuki, co by się coś nam tutaj zwróciło. A może i to będzie najlepsza zdrapka z paczki, no wszystko się okaże. O, zrobimy troszkę większe i kochani, jedziemy. A pierwsze dwie literki, no niezbyt obiecująco, ale B my tutaj mamy. No X-a nie ma co szukać. X to zawsze jest taki niewdzięczny w krzyżówkach, nie? J i I, no i teraz powinno już pójść lepiej. I mamy o tutaj kolejna I, jeszcze jedna. W Nilu mamy następną, ale J też jest jedna, bo jedna, no ale jest. No to kolejne. H i K. Dobra, uskokiem zaczniemy. Tutaj mamy lesko. W szachiście pojawia się H. O, drugie H. A nawet i trzecie. Dobra, kolejne. L i P. Dobra, L-kę już mamy. Kolejna L-ka. Tutaj jeszcze jedna. Trafiamy na P. I tutaj jeszcze L. No dobra, jedziemy dalej. U i Y. Dobra, uskokiem zaczniemy. Tutaj Y. Kolejny z Y-ów. A w uchu ostatnie U. No to teraz C i O. No jedziemy. Tutaj C, tutaj C. O, mamy ucho. U mnie w drugim pokoju trwają zabawy moich piesków. A więc po tej stronie chyba zmobilizuję ich na dwór. Troszkę się wymęczą, to i ciszej będzie. A my wracamy do C i do O, ale już nie mamy na krzyżówce. No to G i Z. Dobra, do Igora na pewno G wpadnie. Tutaj mamy Zetkę. W szachiście jeszcze jedna Zetka. No i koniec zabawy z tymi dwiema literkami. No to E i D. Dobra, E mam nadzieję, że się posypie.
Chociaż tak widzę, że nie do końca. No A, to by nam tutaj zadziałało. Dobra, tutaj jeszcze E i to wszystko. No to dwie ostatnie, M i T. Dobra, do seta T wpada. Tutaj T, tutaj M. No i wygląda na to, że kochani, przy tej stronie łapiemy się za ucho. No dobra, to jedziemy kolejną. Pierwsza strona o niczym nie świadczy. A ja idę moje dzieciaczki uspokoić. No wyjście na spacer nie rozbroiło ich z tej energii. A więc, kochani, momentami może być głośniej, a my jedziemy dalej. Na następnej stronie zaczynamy od M i Z. No teraz troszkę większe, co? M i Z, dobra, krymem na torcie zaczynamy. Tutaj M, tutaj Z, kolejna Z. O, proszę, jak ładnie Zetki się sypią. Aby się nie wydawało, nie? Do Emila mamy M-kę, tu kolejna M-ka. W gmachu kolejna z naszych literek. Jest moda. Mamy hetmana. No i za daleko nie pojechaliśmy. L i E. O, E na dzień dobry praktycznie, nie? To do lwa wykreślimy obydwie. Tutaj mamy cech. Jest marzyciel. Ziele. Emil. Gil. Cyklamen. Tutaj do elfa. W Emilu jeszcze sobie Elkę odhaczymy, a we flakonie będzie ostatnia. No troszkę tych literek tutaj wydrapaliśmy. Zobaczmy, jak tutaj na dole to wygląda. No, na dole znacznie mniej. To jedziemy w górę. Kolejne literki to W i A. O, i teraz się zaczyna zabawa. Mamy lwa, pierwsze słówko. Mamy Ewę, drugie słowo. A zobaczcie, dopiero zaczęliśmy krzyżówkę wydrapywać.
No tutaj już wszystko. No nieźle się zapowiada. A kolejne literki to U i J. Mamy U. Tutaj kolejne U, ale J ja tutaj nie widzę. No to tutaj zaczniemy sobie unikiem. Tak pod palcem się chowa. Tutaj mamy Jana. I więcej nie będzie. C i O. Dobra, jest O. Tutaj mamy C. I teraz Wam powiem, że będę chciała, żeby wpadło H. Ale o, jak malutko. Dobra, mamy C, mamy O, mamy O. Tu kolejne O się sypią. To mam nadzieję, że to H nam wpadnie. D i P. Dobra, mamy P. No i tym P będziemy kończyć. A na dole? Tutaj P, tutaj P. Pojawiają się D. O, mamy modę. Pierwsze słówko na pomarańczowej. Mamy pada, drugie słówko na pomarańczowej. Tutaj jeszcze P. I wędrujemy do góry. No mam nadzieję, że to H wpadnie. Ale póki co S i T. Dobra, jest T. W rysach mamy S-kę. W puszce kolejna S-ka. Tutaj w skazie. W talku za to wpada T. I na razie nic więcej. A niżej? Dobra, mamy S-ki. Tutaj jest T. Kolejne T. Tutaj SK. I możemy jechać po kolejne. No, zostało nam tylko 4. No, liczę na to H. F i Y. Dobra, tu mamy Y i kolejny Y. O, mamy elfa, kochani, wygrana krzyżówka. Dwie dychy nasze. No dobra, i dwie dychy. Tutaj jeszcze krym na torcie. Tutaj Y. No, ciekawe, czy coś jeszcze dołożymy. Dobra, tutaj F-kę widzę, ale nie widzę Y-ów. No nie ma, nie ma. Dobra, to lecimy po te dwie ostatnie. Może coś dołoży nam tutaj krzyżówka. G i B. G i B. Dobra, mamy G, mamy B. Tutaj do gila kolejne G. Tutaj jeszcze jedno. No jest daleko, to my się tutaj nie rozpędzimy. Ale dobre i te dwie dychy. A my szukamy na pomarańczowej. G i B. Dobra, w gmachu mamy G. Tutaj kolejne G. Tutaj jeszcze jedno. W garbie obydwie. No i wam powiem, że dalej tutaj też nie pojedziemy. No tutaj akurat dwa słowa. No nic nie dołożymy, ale możemy dołożyć jeszcze na ostatniej stronie. Także trzymajcie za to kciuki. A zaczynamy od J i O. O i J. Od samogłoski to zawsze miło się zaczyna.
O, Jotkę też widzę. Dobra, tutaj. O, no tutaj znacznie mniej. No, Jotki tutaj chyba nie spotkamy. Ale w razie V się trafi, no to jest. Obym go nie wywołała, nie? I i R. No, R tutaj troszkę mijałam, jak szukałam O. No z I to tutaj fatalnie, nie? No tutaj będzie więcej. Tutaj jeszcze I. W druidzie jeszcze R-ka. I wracamy do góry. Z i X. No X-a to chyba tutaj nie było. Ale Z-ka jest. Na niebieskiej kolejna Z-ka. W gazie jeszcze jedna. I to na tyle. Dobra, kolejne dwie. V i Y. No V nam nie straszny, bo wiemy, że tam na dole jest. Ale Y też tutaj mamy. Mało, ale napotkaliśmy je. Tutaj to nasza V-ka. No na razie to się krzyżówka nie zapowiada jakoś ciekawie. W i E. No to tak, tu mamy Nerm, jest Anselm, Aborygen, Noe, Logopeda, Klej, W mamy w Kowboju, W mamy też w Dawidzie, w Keksie mamy E, tutaj jeszcze Emu, Demagog, Eliza, Kuryle, jest i Cent. No, wymietliśmy. O, A i F. No to teraz dłuższe drapanko. O, F. No, ładnie nam uzupełniła krzyżówkę ta literka. M i T. M i T. Dobra, widzę, że powstaje nam właśnie tym. No, na razie nic nie dołożymy u góry, a na dole? Do M wpada M, do tagu wpada T. Tutaj mamy M-kę. Do stanu wpadnie T, tutaj kolejne. I do centa chyba ostatnie T. Oj tak. Dobra, ostatnie dolary i zostają nam tylko gwiazdki, a tutaj K i P. K i P.
Mamy K, mamy P. Tutaj do kosy kolejny K, do okna, do oki i to jest już, moi drodzy, drugie słówko. Tutaj jeszcze klej. A na dole, dobra, już K się sypią. Czego nie powiemy o P? No nie znajdziemy tutaj więcej. Dobra, dwie ostatnie literki. Czy one nam rozwiną tą krzyżówkę? Aby coś dołożyć. U i C. Dobra, C widzę tutaj w harcie. Mieliśmy jeszcze F-kę. No, ale na tej krzyżówce tutaj nic już nie rozwiniemy. No, zostajemy przy dwóch słówkach, ale może tutaj, może nagle jakimś cudem nam się trzy utworzą. No, mamy M, pierwszy krok. No i my chyba nawet drugiego nie zrobimy. No dobra, ale dwie dyszki wygraliśmy w tej krzyżówce, a więc kontrolne powinny być C. No i takie właśnie są, a więc krzyżówka nam się zwróciła. Dwie dychy na kolejny odcinek. No to tą naszą zdrapkę, co dobrałam za te 10 zł, zostawmy na koniec. A tymczasem, moi drodzy, Paradiso, a numerek mamy piąty. No to jedziemy. Trzymajcie mocno kciuki. A zaczynamy od kostiumu i rozgwiazdy. Kostium, rozgwiazda. Dobra, mamy rozgwiazdę. Tutaj na razie stoimy. A na dole? No na dole musiał być ten kostium, nie? Bo chociaż raz, ale w Paradiso każdy symbol drapiemy. Ryba i napój. Dobra, jest ryba. Mamy napój. Na dole jeszcze orzeźwienie. A my bierzemy się za poszukiwanie żółwia i kompasu. I tak, żółwia już mamy, kompas obecny. I coś dodamy? No dodamy. Aż trzy kompasy, a tutaj jeszcze skrył się żółwik. Kotwica i palma. No to tak. Mamy już palmę, są też kotwice. Tutaj nic. I na dole no jest palma. I jest kotwica. No na razie nam zdrapka nie żałuje. Zobaczmy, jak będzie dalej. Wiadro i tęcza. I tak, jest wiaderko, jest tęcza, kolejna tęcza. I jeszcze jedna. I ostatnia tutaj na dole. Łącznie z wiadrem. Ale jeszcze wyhaczyłam, że tutaj mamy rybkę.
Wodolot i łódź. No to szukamy. Wodolot już jest. Jest i kolejny. Tutaj mamy łódkę. I na dole? No, obydwa symbole. Dobra, to szukamy kolejnych. Rządek kończy nam deska, a ostatnie rozpoczynają galoty. I tak, deska w trójce, shorty pod czwórką i na dole dodamy jeszcze jedną parę shortów. Liść i kostka. No, zbliżamy się do końca symboli już. Liść i kostka. Dobra, jest kostka. Jest liść. Przedostatnia parka. Piłka i aparat. Dobra, mamy piłkę. Jest aparat. Kolejna piłeczka. Kolejny aparacik. I na dole? No na dole zobaczcie, wysyp fotografów. Szkoda, że bez linii póki co. Ale może teraz nam wpadnie termometr i będziemy za chwilę świętować. A wpada arbuz i bluzka. No to tak, arbuza mamy, jest i drugi, mamy tą bluzkę. Tutaj jeszcze jedna z bluzeczek. I dodamy coś na dole? No niestety nie, no Paradiso pusta. Już myślałam, tak fajnie nam szło. Ale wygranej tutaj nie znaleźliśmy. No to kochani, ta nasza zdrapka za tą naszą wygraną dychę, a jest to zdrap party z numerkiem 7. Szukamy takiej oto czapeczki i wyłącznie ten jeden symbol nas tutaj interesuje. No to szukamy. A zaczynamy od sukienki. But, saksofon, serduszko, aparat. Na jakiej impreza to muszą być i zdjęcia, nie? Awokado, sweterek, róża, perfumy, torba, kości, tofi, naszyjnik, a pod naszyjnikiem muszka. Dobra, ostatnie już symbole, kochani. Ostatnie gwiazdki, ostatnie dolary. Wisienka, prezent, dzwonek, perła, gdzie ta czapka? Fortepian i na końcu czapki nie ma. A więc, moi drodzy, wygląda na to, że w przyszłym odcinku wydrapiemy sobie zdrapkę albo zdrapki za łączną kwotę 20 zł. No to za dużo ja nie poszaleję. A wy, kochani, możecie dawać propozycje w komentarzach, jakie to zdrapki bądź zdrapka ma być. A ja się już żegnam z wami, dziękuję wam pięknie za oglądanie, pozdrawiam was bardzo cieplutko i życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego. Pa!